To nie pierwszy raz w kole i nie pierwszy raz na tym stadionie.
I ja mam nadzieję, że nie ostatni, nie pierwszy to na pewno. Z tego co kojarzę, to chyba trzeci raz już na tym stadionie, a w kole chyba czwarty nawet. Chociaż e, prywatnie też byłem w kole <laughs> na, na, na turnieju karate, więc e, koło jakoś tak do mnie przylgnęło.
Jesteśmy już po koncercie. Jak ci się podobało? Jakie, jakie wrażenia?
Wiesz co, fajnie jak zwykle, jak jest bardzo jasno, świeci słońce, ludzie są tacy troszeczkę ospali i na początku bardzo, przez pierwsze trzy piosenki bardzo wolno się zbierali. I jak zwykle po pół godzinie, jak już trzeba było powoli e, ten koncert kończyć, ludzie zaczęli się e, dobrze bawić i na szczęście mogłem bisować, ponieważ na bis miałem przygotowaną piosenkę chyba najbardziej znaną z mojego repertuaru.
Teraz na scenie również zapraszasz mieszkańców. Tym razem udało się wyciągnąć scenę dwóch mieszkańców koła.
Tak, wiesz co, no to piosenka Jabadu, Jabadabadu ma to do siebie, że można zrobić taki dobry dialog, dialog z osobami miejscowymi. Tutaj też także, yy, ko, jak to się mówi, kołczanie, kolczanie?
Mieszkańcy koła?
Miesz- o, dobrze, o, kolanie.
Kolanie.
Mieszkańcy koła, dobrze, dobre określenie, nie zawiedli i także ze mną się dobrze bawili na scenie, była fajna reakcja. Mam jeszcze w zanadrzu, jak będę już następnym razem, jeszcze fajny pomysł do wykorzystania na taką interakcję z publicznością, więc polecam się na przyszłość, liczę na zaproszenie i będzie troszeczkę inaczej ten koncert wyglądał też.
A tak muzycznie od tych czterech lat, kiedy ostatnio raz byłeś w kole, co się zmieniło u ciebie?
No, nagrałem płytę Grande Cojones i właśnie piosenka Jabadabadu na tej płycie była. No troszeczkę, troszeczkę jeszcze, troszeczkę się wydarzyło, ponieważ od tamtego czasu no, prowadziłem program profesora Toplalana w telewizji muzycznej. Już nie prowadzę. Poznaję coraz to nowych ludzi na koncertach. Te, te koncerty są no też, też cały czas inne. Ludzie się też zmieniają. Przychodzą, ci starsi przychodzą ze swoimi dziećmi. Jednak no, tak naprawdę no, ja już jestem, za chwilę będzie dwadzieścia lat na scenie. W następnym roku będę obchodził dwudziestolecie. Z tego połowę występowałem w kole, więc też już można powiedzieć, że jest rotacja pokoleń.
No a coś planujesz na to dwudziestolecie? Coś specjalnego, żeby podsumować te lata pracy na scenie?
Wiesz co, plany mam bardzo duże. Chcę taką zrobić spektakularną imprezę, której jeszcze nie było, tylko nie będę zdradzać szczegółów, ale być może koncert, który, którego nie było w Disco Polo i miejsce, gdzie e, artyści disco polowi nie występowali. Zobaczymy. Wszystko na razie jest w planach, wszystko jest na razie e, na etapie e, dopinania, do, do dogadywania. Mam nadzieję, że będzie fajne zaskoczenie i, i, no i zostawię po sobie taki e, wspaniały, niezapomniany ślad.